Jednym z najpopularniejszych mitów biblijnych jest ten o wieży Babel. Rozpowszechnili go artyści, zwłaszcza ci lekko neurotyczni.
Lubujący się w malowaniu gigantycznych budowli z mnóstwem okien i pięter. Jego popularność wiąże się z jego pojemnością.
Jest przypowieścią umoralniającą, przestrogą przed nadmierną pychą, chęcią zrównania się z Bogiem.
Jest też mitem założycielskim dociekań glottogenetycznych, czyli dotyczących pochodzenia języka, a właściwie języków, przy całej ich mnogości.
Bóg, zamiast niszczyć zaczętą budowlę, pomieszał przecież ludziom języki, by nie mogli się ze sobą dogadać i zaprzestali dalszej pracy.
Książka Daniela Hellera-Roazena, komparatysty, profesora na Uniwersytecie Princeton.
Nosi tytuł
Echolalie. O zapominaniu języka i równiej interpretuje mit wieży Babel,
A polski wydawca umieścił na okładce reprodukcję
bodaj najsłynniejszego jej przedstawienia w sztuce autorstwa Petera Bruegla.
Ale interpretuje owo tajemnicze pomieszanie
za Filonem z Aleksandrii, Dantem oraz Talmudem jako zapominanie.
Bóg spowodował, że zapomnieliśmy języka i musieliśmy go
odtwarzać, a właściwie wymyślać na nowo.
Autor twierdzi, że owo zapominanie i odtwarzanie charakteryzuje języki świata.
Między dziecięcym gaworzeniem, wyrazem nieograniczonych możliwości fonetycznych niemowlęcia,
a pojawieniem się pierwszych słów zachodzi zerwanie. Dziecko traci bowiem całą zdolność tworzenia dźwięków.
Nabywanie języka jest możliwe jedynie poprzez akt zapomnienia, pisze Heller-Roazen.
Każdy rozdział to osobny, fascynujący esej
o językach świętych,
językach martwych,
o afazji,
powstaniu języka francuskiego,
o literaturze starożytnej,
średniowiecznej
i współcześnie.
I generalnie o tym, że negatywne przecież pojęcie zapominania
w tym przypadku jest dla nas i dla naszej kultury zbawienne.
Być może, by wrócić do wieży Babel, kultura jest efektem ubocznym boskiego gniewu.